No okej, jakoś to będzie.
Tylko nie, mam nadzieję, że gdzieś jest strój do tego sprzęt do wspinaczki, bo tego nie jest. Nie zwróciłem uwagi, ale chyba gdzieś był.
Paren, esperen ahí. Why can't you assholes be on time for once, eh?
A ja mam poobijaną mordę.
A u mnie nie ma.
Arms out, let's go.
U mnie nie... Masz ładną twarz.
A u mnie siniaczki. Siniak siniaka na siniaku, siniakiem pogania.
Wait over there.
To pewnie wtedy, jak wysadziłeś mój helikopter.
Soon. Go on.
Tak.
Mi musiało śmigło.
Możliwe.
Dobra, biorę ten strój. I twój.
Najpierw wziąłem broń.
Ja wziąłem strój już.
No w tym samym miejscu widzę nasz strój.
No zawsze się respi. To jest jedna z lokacji. Jest sprzęt do wspinaczki. Na pustkowiu, także git.
Okej.
Fajno. To czekaj, to bierzesz kokę w hangarze, nie?
No tak.
Dobra.
Zostaw.
Ale lubię ich kolbować. Dobra, ja ci... Od... Gdzie ty jedziesz?
Czekam na ciebie.
Ja ci otwieram... No mówię, bierzesz kokę przecież. Czekaj.
Okej. No dobrze.
Czekaj, czekaj. Kto miał wziąć obraz?
No ja miałem brać obraz.
A nie, to ja biorę kokę, dobra.
No.
Żeśmy tak gadali o tym. Dobra, ja biorę, ty nic nie wiesz. Dziękuję, dziękuję. Lubię jak... Lubię kokę, koka, taniec, stripteasery. Żyć nie umierać. Jeszcze tropikalna wyspa. Nie no.
Tak.
Zawsze o tym marzyłem. Tropikalna wyspa, narkotyki i prywatny taniec Michaela. Kurwa, czego chcieć więcej. Jeszcze jak świeżaki wrócą do Biedronki, to już w ogóle.
Tak. Dobra.
Yy, czekaj, trzeba wieżę odhakować, nie?
To później.
Dobra. Yy, tu jest strój do wspinaczki.
Okej.
Sprzęt.
Okay. Minie, miniemy ziomka.
Cześć, ziomek. Od poziomek.
Łowca...
<laughs> Mój ziomek od poziomek.
Łowca poziomek. Ziomek, łowca poziomek.
O, ziomek od pionówek.
Co?
Boże, teraz widziałem, gdzieś ty ziomek, mi się w głowie znowu ten pulpit wyświetlił. Ciekawe, co było wcześniej.
No widzisz?
I chyba rzeczywiście ja to usłyszałem pierwszy raz od ciebie.
<laughs> Tak.
Teraz mi tak, tylko że ty zaśpiewał takim tak zajebistym akcentem, że wybacz, ale po prostu twoje umiejętności wokalne to rzecz, której nie chcę pamiętać.
Ja wiem. Ale tam. No to ja zawrócę.
Jezus na rondzie nawraca.
Nie może nawracać, bo nie ma prawa jazdy.
Racja, zginął z rąk szeptaczy.
Tak. <laughs> To też. No.
Już nie, nie szpanuj tym brakiem lagów, synek. Nie szpanuj tym brakiem lagów.
Ale tam.
Ja jakoś się nie mogę przyzwyczaić, jak Jeep nie skacze mi tutaj. Albo nie przejeżdża pięć razy koło, koło jednego słupa.
No widzisz. No widzisz. Można, można.
No tak się nie da żyć. No. O, złamał pan szlaban
Wiem.
od matki. Jeszcze, jeszcze dwa miesiące temu to byś złamał ten szlaban z sześć razy.
Ja wiem.
W ciągu, w ciągu dziesięciu sekund.
Ja tam narzekasz.
No bo nie mogę się odnaleźć w tej nowej sytuacji.
Widzisz.
Jest tak dziwnie.
Nie kracz, nie kracz. Dobra. Lewo czy prawo? <gasps> Lewo czy prawo?
Nie ten chuj. Tam gdzie zawsze, na prawo.
Dobra.
Aha, szlaban przetrwał stopa gdzieś tu został w prawo, no.
U mnie urwałem.
No tędy mamy zapamiętaną. Nie, u mnie stop urwałeś. Sam szlaban został, tylko znak stopu, bo tak zahaczył szybko.
U mnie, u mnie, u mnie się szla, szlaban urwałem. Ze stopą.
No, krzak rozpaczy.
Krzak rozpaczy. <laughs> Zostaw te krzaki. Pan Machaczyk.
Jak w Far Cry'u. Kotwiczka.
Tak.
To, to gdzie jest obraz?
Nędzy i rozpaczy. Ja pierdzielę, ty jesteś pojebany jaki dzisiaj. No wariat, kurwa, wariat.
No.
Wypuści... Ajajajajajaj. Ja pierdzielę, wypuścili świra na wolność i mordują.
Przepraszam.
On, on się ruszy. Na niego uważaj, bo on się ruszy.
Zostaw, zosta zostawić ci go?
No poproszę.
<laughs> Dobra. O, nie przeżył. Jakby pa już pamiętam te trasy na pamięć i ten. Wiem, jak oni stoją.
Ja też wiem, jak oni stoją. Tylko nigdy jakoś mi się nie chciało ich kolbować.
Tak. W ogóle porównanie pierwszy napad na co, jakiś tam klub.
Dobra, trzeba... Yy, trzeba... Muszę zhakować windę, bo nie mamy klucza.
Nie ma. Wiem, wiem.
Szkoda.
O, już pan wziął. <laughs> A ja wezmę legendarny artefakt.
Jak tylko nie patrz, czy kominek grzeje.
Nie, nie, nie. Spokojnie.
Dlaczego jak ty mówisz słowo spokojnie, to ja ci nie ufam?
Nie wiem.
Bardziej niż zwykle.
Bo otwieram safe. <laughs> Bez pada.
Tylko w ogóle ja widzę, że te, te lagi to bardzo ograniczały twoje życie.
Tak, zawsze byłem taki ostrożny.
Tak. Tylko nic, żeby się nic nie odjebało na koniec, bo to jest lipa.
A teraz? O, jedno hakowanie. Zostaw. <laughs> Już otwieram. Zostaw.
Znaczy sobie poczekaj chwilę, bo yy, jak ty weźmiesz łuk, to ci się zapełni plecak, czy nie?
Co? Nie.
Dobra, to dobrze.
Główny łup nie zajmuje miejsca.
Wiem, ja zapomniałem, jak to działa, wiem. Co pan, pan Rubio ma tu jeszcze dzwon, kotwicę? Safe? <laughs> Czekaj, wezmę, wezmę sprzęt do naprawy i otworzę safe. Wytrycha nie mam. Jezu, wszystko się powinno patrzeć.
Szukam karty czy nie?
Co?
Szukamy karty czy nie?
Figurki już znalazłem, karty też.
Dobra. A czy, co stąd zostało na lotnisku?
Ko- kokainę weźmiesz już. Ta, co została.
Dobra, dobra. Okej.
Do hangaru wejdziemy.
Spoko, spoko.
Ja się w tym czasie, ja się w tym czasie zajmę, powiedzmy, pakowaniem wieży.
Spoko.
Bramą czy murem?
Bramą wyjdziemy.
Kulturalnie.
No to.
Przez drzwi.
Poczekaj, poczekaj.
A po co?
Pancerne.
Ale z której strony on idzie przecież? On idzie drugą stroną.
Właśnie, właśnie... A, dobra, już jest tutaj. No, zaklinowałem się w murek.
Czekaj, bo ja muszę poszukać przycisku, który jest po mojej prawej, wielki zielony. Nie mogę go znaleźć.
Kurczę, nie, nie wysadziłem auto. <laughs>
Chyba ty wciśniesz.
Nie, ty wciśniesz.
A no, dobra.
Ten, ten kto kopie, ten wciska.
Aha. A kto kolbuje?
<laughs> Ja.
Ein.
Z, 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 z. Jestem może jakiś znajdę. O, jest. Jakiś fajny. <laughs> Bierzemy wszystko. A.
Ach.
Mm.
Ja szukałem tutaj Wetiru, znaczy tej ciężarówki podczas przygotowań, pamiętam już, nie mogłem jej za chuja znaleźć.
On mógł, on mógł być w tym drugim forcie.
Wiesz, ona, nie, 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 nie było w ogóle jej nigdzie. Ona, ona wiesz, że ona czasem jeździ, przecież czasem padł. Dobrze, że odbudowali szlaban. Zrobili to z myślą, żeby się go znowu zniszczył.
Nie zniszczyłem go właśnie.
Pieniądze za nas. <laughs> Dobra. Na górze jest czy na... A na dole jest, na dole. Czy na górze?
No nie, może na górze. Jak nie masz pełnej tej, to na kokaina jest na dole.
Właściwie, ale jest, nie jest...
Nie, ja już wziąłem, ja już wziąłem, jest kasa, no bierz kasę. No, wiesz co tam jest.
Czemu? Aha. O, bugi, fajnie. Jakby widzę tą kokinę, jakbyś jej nie ruszał. Dobra.
Dobra, wieża skakowa.
Bardzo ładnie. Helikopter doleciał. No. Powinno zapełnić. Ja, prawie dwa. <laughs> Dwa miliony.
No, szkoda, że nie.
A już poleciał, dobra. A ten samolot. Myślałem, że tamten porwiemy.
No co, wracamy swoim kulturalnie.
No w sumie.
Będzie następny napad, nie trzeba będzie szukać welum, bo już mamy.
<laughs> Tak.
Poza tym ten jest szybszy.
Co? Jak się, jak się pan czuje z tym faktem, że nie oblaliśmy napadu?
Że co?
Że nie, ob, nie spaliliśmy napadu? Jak jest...
Ja się czuję dziwnie z faktem, jak ty żeś poszedł na spontan i nic nie zjebałeś. Jeszcze kurwa takich filmowo skasował. Bez marnowania ołowiu, bez niczego.
Bo, bo już mniej więcej wiem, gdzie, gdzie oni się ustawiają. Ty, jak oni odchodzą od tamtego miejsca.
Znaczy ja zawsze, ja, wie, ja już wiedziałem wcześniej, tylko mówię, no, jakoś mnie nie korciło, żeby ich tak próbować.
Co nie?
No. Je, mamy to.
Dwie torby.
Wow, papierowa koperta.
<laughs>
Jak dla księdza.
Uuu.
No ja... Tfu.
<laughs> Patrz.
O! czternaście zero dziewięć.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj. Elita! Mam elitę.
I pierwszy raz we dwójkę. Bo ja miałem w pojedynkę, ale we dwójkę.
A,
Nie.
a, a, dobrze, że to się nagrało.
We dwójkę. No pierwszy, ja miałem już wcześniej, ale w pojedynkę. Dwa razy.
Tak, tak, wiem. Wiem. Jest! <laughs> Ale muzyczki nie ma. Nie, jest muzyczka, nieważne. O. Och no, nie, nie wiem ile zarobiłem.
Co?
Nie pokazało mi tej, y, wiesz jak podsumowanie jest na poduce, nie? Nie pokazało mi tego.